Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest, czy studiowanie matematyki jest drogie. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Usiądźcie i posłuchajcie. Jest to, moi drodzy, pytanie, które pewnie będzie zadawać sobie albo zadaje każdy kandydat na studia lub też osoba, która chce zmienić może kierunek studiów właśnie na studia o kierunku specjalności matematyka stosowana, nauczycielska. Czy studiowanie jest drogie? Matematyki. No, moi drodzy, generalnie pomijamy w tym filmie wszystkie pytania dotyczące lokalizacji, dotyczące zakwaterowania i jedzenia. To jest podobne dla każdego kierunku, bo każdy student gdzieś chce spać, coś jeść i oczywiście gdzieś wychodzić też na zewnątrz. Dlatego zajmiemy się tylko tym, co jest najważniejsze dla studiów matematycznych, czyli ta inność może od innych kierunków. No dobrze, o czym trzeba pomyśleć, jak się zaczyna studiować matematykę? Przede wszystkim moim zdaniem pierwszą rzeczą, o której wielu ludzi naprawdę nie myśli, to jest po prostu kupno lub posiadanie dobrego kalkulatora. I teraz, moi drodzy, ja wiem, że większość z Was, przede wszystkim jest to bardzo ciekawe, bo kiedy idzie się na maturę, trzeba mieć kalkulator prosty, czyli praktycznie dodawanie, odejmowanie, mnożenie, dzielenie i może pierwiastek. Natomiast kiedy wchodzi się na studia, dobrze jest mieć dobry, zaawansowany kalkulator, który nie jest w telefonie, bo w telefonie to jest tak, jakby potrzebujemy nagle, czy nie mamy. Dobrze jest mieć taki osobny kalkulator, który mogę potem wziąć na przykład na jakieś kolokwium, które ogólnie będzie mi pomagał, kiedy nie będę chciała patrzeć się w komputer czy w telefon, kiedy będę na przykład, nie wiem, w bibliotece sobie siedzieć i przeliczać, albo tak jak mówię, po prostu na kolejnych zajęciach na każdym roku są różne, na niektórych można używać kalkulatora, na niektórych nie, ale jeżeli już można, to potrzebne są nam różne, różne działania i logarytmy, i jakieś silnie, i inne skomplikowane bardziej działania, dlatego dobry kalkulator to jest podstawa, moi drodzy. Ja osobiście zaopatrzyłam się w dobry kalkulator dopiero na drugim lub trzecim roku, ponieważ no, nie będę ukrywać, że na tamten czas taki kalkulator to był wydatek spory. W tym momencie to zależy od Was. Jeżeli chcecie kalkulator naukowy, możecie jakiś używany dostać na przykład w miarę dobry, żeby tak też nie pokazywał błędów, bo zdarzają się takie, które po jakimś czasie gdzieś zaczynają, trochę te obliczenia nie są dokładne, tak to ujmę. I też, żeby miały taką pełną gamę funkcji, które potrzebujecie, bo czasami dopłacenie 20-50 zł powoduje, że możemy mieć dużo więcej funkcji i to też nam się bardzo mocno może przydać. Powiedzmy, że taki kalkulator naukowy kosztuje 300 zł. Może być używany, może być nowy.
Tak średnio. Nie będziemy tutaj, bo każdy może sobie nabyć gdzie chce. Natomiast może niektórzy z Was będą chcieli kalkulator graficzny. Wtedy już ta cena jest dużo wyższa, tak jak wiemy, one już kosztują, no można by nawet tutaj powiedzieć 1000, 2000 złotych. I też zależy, czy chcecie nowy, czy używany. Wiem, że używane często są nie do końca dobre i trzeba bardzo uważać, jakiej firmy kalkulator graficzny kupujecie. To można też na różnych forach sobie dopomóc, jeżeli chodzi o wybór, ale tak jak mówię, pierwsza rzecz, dobry kalkulator. Może na pierwszym semestrze nie do końca się przyda, albo może nie zawsze, ale uwierzcie mi, że na kolejnych, gdy pojawi się statystyka, rachunek jakiś prawdopodobieństwa, matematyka dyskretna, będzie opcja, żeby mieć na kolokwium na przykład i sobie w tym pomagać. Warto go mieć, warto się zaopatrzyć. Dobrze, to jest kalkulator. Na wielu kierunkach, na wielu, wielu miastach słyszałam od studentów obecnie, to znaczy powiedzmy plus minus 2 lata, jest wymagany tablet graficzny. To jest bardzo ciekawe ogólnie, ale zdarza się, że zwłaszcza przy zdalnym nauczaniu, że wiele uczelni powiedziało, dobra, teraz chcemy, żeby macie na przykład 3 miesiące, każdy student ma się zaopatrzyć w tablet graficzny, żeby na zajęciach mógł podejść do tablicy, ładnie napisać wszystko i tak dalej, i tak dalej. Różne tam są formy, ale też na zajęcia fizyczne potrzeba czasami tabletu graficznego w różnych celach, ale jest to jakiś tam wymóg. Tak jak mówię, nie wszędzie, warto go wziąć pod uwagę. Wiem, że potem i też się przydaje do różnych działań i też można go odsprzedać, więc no, jest to wydatek dużo większy niż kalkulator, a chociaż używany też można dostać dosyć tanio. Powiedzmy tutaj zapiszemy sobie 500 zł, taka mega uśredniona cena. Co chcemy więcej? No nie oszukujmy się, nie każdy z nas idąc na studia posiada swój osobisty komputer, czasami współdzielony jest z rodzeństwem, a zdarza się oczywiście, że tego komputera, a raczej na pewno będziemy potrzebować. Czy będziemy zdalnie studiować, czy będziemy studiować fizycznie. Ten komputer jest potrzebny chociażby, żeby, nie wiem, ściągnąć sobie jakieś zadania, które ktoś umieścił w międzyczasie, żeby zobaczyć, co się dzieje na grupie, która akurat wysyła jakieś kolokwia z poprzednich lat, więc napiszę tutaj komputer, chociaż tak jak wiadomo, większość z Was pewnie posiada bądź też tablet zwykły, komputer lub też jakkolwiek, cokolwiek tam teraz jest, że tak powiem, na czasie, ale jest to niekiedy na ten start studiów wymóg i trzeba sobie jakoś tam pomóc. No to powiedzmy, żeby tak nie szaleć, damy tutaj 1500 zł, bo przecież można kupić też używany.
No cóż, mamy takie rzeczy, no nie do końca matematyczne na start, ale czasy są jakie są i potrzeba jest tego typu rzeczy. Co dalej, moi drodzy? Przede wszystkim książki. I teraz tutaj zrobię przegródkę, czyli takie elementy nie do końca może, które każdy musi mieć, ale książki, skrypty i tak dalej, no to jednak z czegoś się trzeba uczyć. No i tu zatrzymamy się na troszeczkę dłużej, bo o co chodzi, ile trzeba wydać na te książki? Ja Wam powiem tak. Jeszcze 15 lat temu na książki wydawało się 0 złotych. Z tego względu, że bardzo dobrze działa instytucja ksero na uczelni. Czyli tutaj generalnie nie namawiam oczywiście do tego, żeby kopiować książki, ale fragmenty na przykład z jakimiś zadaniami czy z jakimiś twierdzeniami zawsze były gdzieś, nawet pani miała taką kopię i tylko się mówiło, to ja poproszę z tej książki, a to mam, dobra, to od razu już można było przekserować na 10 razy, na przykład na 10 sztuk. Natomiast szło się do biblioteki i na przykład brało się 10 pozycji z analizy i stamtąd spisywało się to, co było potrzebne. W tym momencie zauważyłam, że jest taki wymóg trochę, żeby każdy posiadał książkę jakąś, żeby studiował z tej książki. Nie każdy nawet wie, gdzie biblioteka jest, studiując matematykę na wydziale. Dlatego to trochę utraciło i tu zaczęło się to takie większe wydawanie na książki. Oczywiście zawsze były popularne skrypty uczelniane różnych profesorów, na latach wyższych powiedzmy, ale one też uchodziły, że tak powiem, na rynku ksero, więc można było po prostu wydać na to bardzo niewiele pieniędzy. Ale ponieważ teraz jest teraz, ile trzeba wydać na książki, powiedzmy w pierwszym semestrze? Jeżeli na pierwszym semestrze macie praktycznie 4 przedmioty, tak plus minus, czyli mamy tak, analizę, wstęp do matematyki bądź też teorię mnogości, taka się nazywa, algebra liniowa z geometrią albo sama algebra liniowa. No i co tam jeszcze macie? No i powiedzmy, że macie samą algebrę, tak, bo każdy troszeczkę ma inaczej rozkład, ale te trzy pierwsze są zawsze. No i informatyka, ale nie patrzymy na to. I teraz tak, z analizy zazwyczaj powiedzmy chcecie, no dobra, wydamy na 3 tomy Fichtenholza. Ok, czyli te 3 tomy, o których był przegląd książki matematycznej, możecie zobaczyć. Powiedzmy na rynku używane, ale nie super tanie, no to niech wydamy 100 zł na te 3 tomy, ale każdy z tych tomów może nam służyć na jeden semestr analizy, czyli uratowaliśmy się i to nam posłuży na na przykład półtora roku teraz. Wstęp do matematyki jest fajny zbiór zadań, nie tylko jeden, można na przykład go gdzieś na rynku książek używanych dostać powiedzmy za 25 zł. Troszeczkę może z nadwyżką, ale lepiej, żeby tak. No i tu algebra liniowa z geometrią pozycji jest mnóstwo. I teraz tak, albo będziecie musieli kupić jakiś skrypt uczelniany, albo też skorzystacie z rynku książek używanych i się zaopatrzycie W jakiekolwiek wydawnictwo, które Was interesuje. No i ile tam moglibyście wydać? Powiedzmy 30 zł, żeby na dwie książki jakieś. No i tu do algebry książki są czasami drogie, ale też one są obszerne i zazwyczaj są jakby na jeden semestr i na drugi. No dobra, no ale powiedzmy, że wydacie na algebrę 40 zł, bo jeszcze jakaś książka i zbiór zadań. Lub też kupicie algebrę abstrakcyjną w zadaniach i jest załatwione i to, i to. No i zobaczcie, ile wydamy tutaj. Czyli mamy 70 zł, 95 i powiedzmy 30 zł z tego. Nie wychodzi dużo na jeden semestr. Na jeden semestr. Czyli plus dodatkowe ewentualnie kserówki, jeżeli na formę papierową się zdecydujecie. Oczywiście każdą z tych książek prawdopodobnie, jeżeli znajdziecie, może można w jakiejś bibliotece takiej wirtualnej wypożyczyć. Może tak być. Wiem od studentów, że czasami jakieś ciekawsze pozycje, żeby nie kupować, to faktycznie korzystają z tych wirtualnych bibliotek. Tam też jakiś wstęp płacą, ale nie jest to tak drogie jak sama książka. No więc powiedzmy 150 zł na semestr na te książki. No wydaje się dosyć dużo, tak to zaokrąglimy już sporo, czyli 150 zł na semestr. Czy w drugim semestrze trzeba będzie kupować więcej? No powiem Wam tak, im ciekawsze przedmioty, czyli wejdzie na przykład topologia, metody numeryczne, teoria miary i całki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tych przedmiotów jest dużo, równania różniczkowe. No nie będę ukrywać, że czasami te książki bywają coraz droższe. Nie zawsze, bo można dostać naprawdę używane bardzo tanio, jako tak okazyjnie, ale nie ma co się też oszukiwać, że bywają naprawdę drogie książki. Więc ta kwota może troszeczkę się zmaleć, ale też może się dosyć sporo powiększyć, jeżeli będziecie chcieli kupować te książki na każdy semestr. I teraz tak, co z tym zrobić? Po każdym semestrze ja mogę książki odsprzedać w tym roku lub też w następnym, ale jeżeli planuję karierę matematyka teoretycznego, warto w swojej biblioteczce te książki zachować, bo po co je kupować dwa razy? No chyba że będę uważać, że ona jest już za podstawowa i sprzedam ją. Po co mi taka książka? No dobra, jednakowoż 150 zł jest, plus te dodatkowe koszty. Robi się dosyć sporo na start, plus oczywiście różne inne wydatki związane ogólnie ze studiowaniem w innym mieście, jeżeli jesteście spoza na przykład. Co dalej? Oczywiście, moi drodzy, to co każdy semestr robi i wydaje, czyli po prostu zeszyty, długopisy i tak dalej, i tak dalej. Na to wydaje się standardowo tyle samo lub też mniej, jak wydawało się na przykład w w liceum czy w szkole podstawowej, no nie macie tylu przedmiotów, więc zeszytów będzie mniej, ale może chcecie większe zeszyty, może chcecie lepsze długopisy. Pomijam oczywiście te wydatki, które możecie ponieść na poczet przedmiotów technicznych. Jak pójdziecie studiować na przykład matematykę na Politechnice, może być jakiś wymóg, żeby na jakiś przedmiot techniczny mieć coś specjalnego. Tego nigdy nie wiadomo i dlatego ja też o tych nie będę tutaj wspominać. Co jeszcze, moi drodzy? Czy można wydać na coś jeszcze? Oczywiście. I tutaj jest kwestia pewna ciekawa. Wielu studentów matematyki korzysta z pomocy dodatkowej, czyli po prostu tak zwane korepetycje. Moi drodzy. I to jest wydatek, wydaje mi się, najbardziej taki największy, jeżeli się zdecydujecie oczywiście, który możecie ponieść przy studiowaniu matematyki i nie tylko, bo każdy kontakt z matematyką wyższą może jakby wymagać użycia jakiejś dodatkowej pomocy. I tu wiadomo, że ceny są różne, można na tydzień wydać 50 zł, można wydać 150 zł, no i wtedy na miesiąc wydaje się wiadomo ile i te koszty zaczynają rosnąć. To nie ma na celu Was zniechęcić do studiowania matematyki czy czegoś innego, ale dobrze sobie po prostu przemyśleć ewentualnie, co ja będę potrzebować, co ja chcę, co jest wymagane, warto się z tym zapoznać na różnych grupach i pytać ludzi naprawdę o to wszystko. Oczywiście będziecie mieć mnóstwo rzeczy od wykładowców, tak jak mówię, skrypty, dodatkowe listy zadań, ale praca dodatkowo na studiach jest zawsze bardzo dobra i mile widziana. Żebyście też nie tylko bazowali na tym, co jest na wykładach, bo to są studia, a studia polegają na studiowaniu. I ostatni, moi drodzy, wydatek, który może Was czekać, to co jest? Oczywiście kawa, herbata i ewentualnie ciastko. Czyli wszystko to, co pozwoli Wam przetrwać wszystkie być może bezsenne, spędzone na nauce wieczory i noce, które będzie się trzeba przygotować na kolokwium, na egzamin. No i na to nie ma co mówić dużo. Może wydacie trochę więcej niż w liceum czy w szkole podstawowej, ale to jest też dosyć istotny wydatek, żeby też nie zagłodzić tego biednego, że tak powiem, mózgu, który będzie się dosyć dwoił i troił, żeby to wszystko pojąć. Jeżeli byście mieli dodatkowe pytania, jeżeli chodzi o tą tematykę studiowania matematyki, kosztów, chociaż sporo filmów już jest na naszym kanale, zawsze możecie napisać do nas. Zachęcam, moi drodzy, Was oczywiście do studiowania matematyki, jeżeli czujecie się na siłach, a także zachęcam do wsparcia kanału. Jest to dla nas bardzo istotna kwestia. Do subskrypcji, do polubienia filmu i słyszymy się w następnym.